O mój Boże, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Co to jest?
Nie ma nogi.
No rzeczywiście. Co jest? Czemu on nie ma nogi? Czemu on nie ma ręki?
Nie wiem właśnie.
Co? Nie, dobra, nie, ja stąd idę. Czekaj, słyszysz te dźwięki?
Słyszę. Najlepiej trzeba się schylić. Tam jest jakaś wieża.
Co to było? Nie, szybko, uciekamy. O mordę.
Jest tam coś? Chyba nie.
Nie, chyba nie, nie ma. Mój Boże. Czekaj, bo... Ej, zobacz. O, w mordę.
Tam jest. Co tam jest?
Zobacz, na komputer.
Napisane? O!
Widzisz to? W mordę. Co? Jak? Czemu akurat tutaj?
Zrobię zdjęcie tego.
Zrób zdjęcie. Czekaj, słyszysz to? Ej, no rzeczywiście. Co to za odgłosy? Mam w ogóle łom znalazłem.
Na dole!
Ale tutaj! Co to jest? A! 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 Idź stąd szybko! Na dół!
Złamałem nogę! Złamałem nogę! Pomóż!
Fuck, gdzie ty jesteś?
Tam są jacyś żołnierze!
Czekaj, ja się znałem na tym. Chodź. Chwila. Masz. A! O, w mordę, co to było? Dobra, chodź. O, pistolet! Drugi, weź sobie. O, w mordę, strzelaj do niego, strzelaj! Dobra, ty weź.
Tam jeszcze był drugi, więc no.
To dla mnie będzie ta broń jego. Jakąś inną ma.
Ej, fajna.
Chodź, idziemy. Znalazłem w ogóle amunicję do twojej chyba broni, weź zobacz.
Ewakuować. Tak, pasuje.
Dobra, no to chodź, idziemy. Chodź, idziemy to sprawdzić tam, co na górze jest.
No musimy...
Chodź. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Chodź.
Tutaj.
Trzeba to sprawdzić.
Ej, słyszysz to takie jakby kaszlenie?
No. Co to jest? Widzisz to?
Znowu nas to zadziwia. Ej, bo tu jakiś przycisk jest. To tu coś pisze, że to jakiś super rzecz wystrzeliwuje?
Nie, tutaj... Sta!
Czekaj, spróbuję.
Co ty mi zrobiłeś, ty kopku?
Co to jest za... Co to?
Czekaj, ja to zamorduję, ej! Odsuń się. Ej, mam coś do jedzenia. Mam coś do jedzenia chyba. Ej, co to jest za dokument? Co to jest za dokument?
Jakimś stroju wspominają?
Nie, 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 czekaj. <gasps> O, w mordę.
Ale tu jednak coś o jakimś wirusie tajemniczym.
Ej, no. Ej, w ogóle... Czekaj, czekaj, czekaj. Weź się odsuń, odsuń się, odsuń się. <gasps> O kur... Wiesz, co się dzieje? Wiesz, co chodzi? O, w mordę!
Padają!
Czekaj, bo... Ej, to jest jakaś kusza! Ej.
Strzel w nich.
Kurde, nie trafiłem.
Tego stojącego najlepiej.
O kurde! Ała! O! Zostałem! O!
Idę na dół. Może jakąś fajną broń mają.
Na szczęście co?
O.
A, o!
Iż.
O!
Strzelba fajna.
Ej, a patrz, co ja dostałem. Pana to. Widzisz to? Jeszcze nie to. O, pa, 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 pa.
A co ja mam?
O, strzelbę.
Dobra, musimy stąd iść. Ach, fajnie przy tym ognisku, co?
To już te dźwięki dziwne?
Nie zwracaj na to uwagi, już przyzwyczaiłem się do tego.
Co to jest?
Zdążyłem. Co?
Coś tam.
W mordę, w pypę. Czekaj, mam snajperkę na się.
Ej.
Zabiję jednego. Ej, strzelba jakaś tu leży. Patrz, taką samą jak ty mam.
Oni nie reagują.
Co jest? Ej, chyba że oni są normalni. O! Co jest? Dopiero teraz? Halo, ty atakujesz?
Podchodź do nich.
O! Ej, słyszysz to?
No co? Ua!
Co jest? Co jest? Uciekaj!
Ile tego?
Nie wiem! Uciekaj! Za ognisko! Ale nie masz tego już. Skończyło ci się chyba. Weź ostatni pocisk.
Nie, nawet trzy.
A!
Czekaj tu!
Uważaj! Szybko! Broń się, broń się! A masz... O, dobrze mu tak.
Pomóż mi!
A! Pomocy!
Nie ma... A!
A! Nie, nie!
A!
Nie! Ech, umieram! O! Masz ty... O macie! Nie wiem, skąd mam bazukę.
Pomóż mi!
Szybko! Zabieram cię! Ech. Co to jest?
Co to było?
To coś skoczyło na mnie.
Muszę to zabrać stąd. To jest zabity Marin. Wolę go już stąd wywalić. Jak się może im mieć jakieś infekcje. Ale nie idź jeszcze, musisz się uleczyć.
Czy nie mogłeś mnie zabrać do tego?
Czego? A słyszysz to? Nie chciałem dlatego!
Aaaa!
O! O w mordę!
Aaaa!
A! A! Nie! A masz ty strzelbą po głowie! Aha! O!
Co jest?
Co jest? Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem. Kim wy jesteście?
Kim wy jesteście? No zobaczyliśmy was, no i kolejny ocalali. Przyłączycie się do nas? Ej, jak myślisz?
No nie wiem. Można powiedzieć, że nawet was nie znamy.
Zaprezentuję wam. No dokładnie. No, ja jestem Jones. Inni się nie lubią przedstawiać. A i to jest doktor K. To on nie ma, jakby on się nazywa Kelner i tyle. Kleiner, coś w tym stylu, bo nie wiem, taki dziwny jest trochę, ale nieważne już. Więc no, jak chcecie tutaj być, to was nie zabijemy. Jak nie chcecie się do nas przyłączyć, to zabijemy was. Ej, co robimy?
Może przyłączymy się do nich? Lepiej.
Czekaj, a możemy iść na chwilę na prywatne pogadanko? No dobra, ale żadnych planów. Bo jak tak, zawsze was zamordujemy. No dobrze. Chodź. Chodź.
Już tu jest napisane. Nie wiem.
Chodź. Hej, nie tu.
Gapi się na nas jak na dziwaków.
Ej, słuchaj, słuchaj, chodź, chodź, chodź. Słuchaj, słuchaj, bo ty... Dawaj zrobimy plan, bo oni, debile, nie zabrali nam broni. Co nie? Debile nam nie zabrali broni. Widzisz?
Wiem.
Teraz tam idziemy i ich zamordujemy. Znaczy, kiedy ci powiem, strzelaj, okej? Ale nie bierz tej broni. Dobrze już. A dobrze, to się chcecie zasprzączyć? Nie, nie gadaliśmy o tym. Mam was strzelić? Nie. Strzelaj, strzelaj! No! Nie, co ty robisz? Nie! Jeszcze on, czekaj, ja mam snajperkę.
Nie! Ja go znałem! Mój kolega.
Umiem go uratować, chodź. Chwila. Dobra. Przepraszam. No nie ma za co.
Glad to oblige a fellow scientist.
Dobra, to... W ogóle po co się do nich przyłączyłeś? No, powiedzieliśmy, że mnie zabiją, a nie miałem broni. W sumie.
You hear that?
Dobra, to...
Ej, patrz co mam.
Co? No. Strzelaj do góry, szybko.
Do you smell what I smell?
Gościu. Nikt tutaj nie odbiera od 5 lat już. O mordę!
There! I've spotted them!
Za mną! Stachu, chodź tutaj. Rzeka.
O mordę, mordę.
Ty jesteś naukowcem?
Have you seen my coffee cup?
Nie, nie dam ci kawy. Jesteś zmęczony.
Czekaj, bo ja mam bazukę. Dostał? To już mu odleciało. Dobra, zniszczony. Szybko, uciekamy! Słyszysz tych ludzi? Nacierać w nich! Szybko, uciekamy, uciekamy! Szybko, uciekaj! Mordę!
Uciekamy!